Dzisiaj pokażemy Ci, jak przygotowujemy swój ulubiony rosół. Pozostań z nami do końca, a w zamian zdradzimy Ci swój sekret. Rosół na stałe zagościł w naszej kuchni, odkąd dowiedzieliśmy się z medycyny chińskiej, czym jest wychładzanie i dogrzewanie organizmu. Średnio raz w miesiącu wekujemy kilkanaście litrów tego życiodajnego wywaru, aby mieć go zawsze pod ręką. Jako bazy używamy głównie mięsa drobiowego i czasem wołowego. Oczywiście z jak najlepszego źródła od zwierząt karmionych naturalnie. Mięso i warzywa najpierw dokładnie myjemy i ozonujemy. Samo mięso gotujemy około czterech godzin. Warzywa dorzucamy na kolejne dwie do czterech godzin. Wszystko gotujemy na minimalnym ogniu. Długi czas gotowania robi tutaj naprawdę robotę. Dzięki temu rosół jest bogaty w białka, aminokwasy, minerały i wiele witamin. Czyli tak naprawdę we wszystko, co potrzebne jest do prawidłowego funkcjonowania organizmu. A teraz nasz sekret. Wodę do rosołu filtrujemy i mineralizujemy w filtrze odwróconej osmozy. Dodatkowo strukturyzujemy ją w glinianym naczyniu. Dzięki temu mamy pewność, że to, co znajduje się w rurach wodociągowych, nie trafia do naszego krwiobiegu. A zamiast pszennego makaronu zazwyczaj dodajemy congee z ekologicznego ryżu. A jaka jest Twoja ulubiona zupka?